Wykonujesz w ten sposób uginanie nóg, siedząc na maszynie, bo podobno, że rozciągasz bardziej tylną taśmę, czyli dwugłowy uda, półbłotniasty i półścięgnisty. Jest z tym mały problem, bo pozycja kręgosłupa nie wpływa na rozciągnięcie tylnej taśmy. Dlatego pozycja kręgosłupa nie wpływa na długość tylnej taśmy, czyli dwugłowego, półbłotniastego i półścięgnistego. Ale tym sposobem wywierasz nacisk na nerw kulszowy, który przyczepia się do kości ogonowej i przechodzi przez tylną część nóg aż do samych palców. Tym sposobem zamiast rozciągać tylną taśmę, rozciągasz nerw kulszowy, który przechodzi przez bardzo dużo naszych mięśni z tyłu. Dlatego lepiej nie zmieniaj pozycji kręgosłupa, nie rozciągaj nerwu kulszowego, bo naprawdę będziesz miał z tym problem dłuższy czas i nie będziesz się mógł na pewno szybko pozbyć. A zobaczysz, ból nerwu kulszowego nie